Oh, I think she finds it funny and giving nothing at all.
Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców czerwca. To są w zasadzie ulubieńcy przełomu czerwca i lipca, bo ja tak nagrywam zawsze nierówno, jakoś tak spóźniam się. Także wybaczcie mi to, ale to są po prostu kosmetyki, które ostatnio używałam bardzo często i które bardzo, bardzo lubię. Ok, zaczynamy od zapachu. Mój ulubiony zapach letni, używałabym go cały rok, gdyby, gdyby było u nas troszeczkę cieplej. Dolce Gabbana Light Blue, ja go tak oszczędnie używam, bo strasznie mi go szkoda. I jego zamiennik, taki najbliższy, to jest Moschino Cheap and Chic. I tamten jest bardziej owocowy, ma więcej w sobie grejpfruta, a to jest po prostu klasyk. Pachnie świeżo, pachnie jak jakieś takie wakacje nad morzem, bardzo dobrze mi się kojarzą. Pierwszy raz, raz ich używałam, kiedy pojechałam z tatą do Stanów i tak bardzo mam dobre wspomnienia. Tak wygląda buteleczka i naprawdę używam ich teraz oszczędnie, bo bardzo, bardzo je lubię. Przepiękny zapach. Niestety są bardzo drogie, dlatego mm, to jest ich jedyny minus. Dolce and Gabbana ma drogie perfumy, ale e, warto, warto je mieć, jeżeli lubicie właśnie takie klasyczne, klasyczne, świeże zapachy. Dalej coś, co dostałam od E jak Ewy, kiedy byłam w Holandii. Seria Rituals, e, pomarańczowa. Cudowne kosmetyki, szczególnie ta pianka, którą Darek zużywa po prostu w, szybciej niż ja. To jest Happy Buddha, czyli taka pianka do ciała, do mycia ciała. Świetny kosmetyk. E, niestety jest dosyć drogi, ale jest tak cudowny. To jest po prostu taki żel, który zamienia się w piankę na naszym ciele. E, bardzo przyjemnie się tym, bardzo przyjemnie to używać, bardzo wydajny kosmetyk, bardzo fajnie się tym myje. To jest organiczna mandarynka i yuzu, nazywa się Happy Buddha, a to jest taka, taki olejek do mycia, który, um, który zmywa się. <laughs> Myślałam, że, że dosyć jest tłusty i że zostanie jakaś taka warstwa. On naprawdę się zmywa i tak fajnie um, nawilża. Na pewno kojarzycie takie olejki z Rossmanna, e, chyba Nivea ma też taki olejek do mycia, chociaż mogę się mylić. I to jest Fortune Oil, słodka pomarańcza i cedarwood. Świetne, świetne, po prostu dwa moje ukochane kosmetyki teraz na lato. Bardzo fajna taka linia zapachowa, świeża. Polecam Wam, jeżeli znacie, tą, znacie te kosmetyki Rituals, to zwróćcie uwagę właśnie na ten zapach, jest przepiękny. Naprawdę polecam i dziękuję jeszcze raz Ewie za, za taki super prezent. Kolejnym kosmetykiem, takim moim zaskoczeniem jest olejek arganowy. I ten olejek dostałam od Izabelki z Holandii. I ona mi po prostu przelała olejek arganowy, który przywiozła z Maroka w jakiejś chyba większej butelce. Przelała mi do takiego opakowania, znaczy małego opakowania po prostu. I powiem Wam, że ten olejek jest bardzo wielofunkcyjny. Ja tylko nie mogę go używać do włosów. Ja nie wiem, co to jest, ale niektóre po prostu olejki moim włosom nie służą. Olejek arganowy moim włosom, może dlatego, że mam taki typ włosów, moim, moje włosy przesusza, moje włosy się po tym plączą, um, są nie do rozczesania totalnie, są suche i sianowate i wyglądają okropnie. I wszystkie kosmetyki właśnie z olejkiem arganowym do włosów totalnie się u mnie nie sprawdzają. Ale wiem, że niektórym się sprawdzają, na przykład Pantene ma teraz taką linię, która totalny bubel u mnie, to Wam też o tym poopowiadam przy okazji. A, ale do ciała jest to świetne. I słuchajcie, ja tego używam na ciało, dodaję na przykład kropelkę do płynu micelarnego, kiedy zmywam sobie oczy, kiedy mi zabrakło właśnie mojego płynu takiego tłustszego. Jest to naprawdę wielofunkcyjny kosmetyk i nie podrażnia. Naprawdę fajny, tylko że nie do włosów. Naprawdę duże zaskoczenie dla mnie. Możecie go dostać w internecie, możecie go dostać za granicą, jak jesteście na jakichś bardziej egzotycznych wakacjach, albo kogo, po prostu poproście kogoś, kto jedzie na takie wakacje. Naprawdę fajne zaskoczenie, tylko tak jak mówię, nie do moich włosów. Kolejny kosmetyk, została mi dosłownie reszteczka. Uwielbiam ten kosmetyk, Toleriane Ultra Fluid z La Roche-Posay. Ostatnio Wam o nim opowiadałam w takich moich nowościach La Roche-Posay. Jest super do twarzy, do oczu, świetnie koi skórę. Ja sobie nie wyobrażam teraz życia bez tego kosmetyku i muszę sobie po prostu nabyć kolejny. Świetny kosmetyk. Pod spodem będzie link do tego filmu, gdzie o nim opowiadałam. Naprawdę świetnie się u mnie sprawdził. Polecam osobom, które mają wrażliwą skórę, osobom, które potrzebują nawilżenia po lecie. Jest świetny i zużywa się go do końca. Jest bardzo fajne, przemyślane opakowanie. Także duży plus dla tego kremu. No nie ma żadnych minusów moim zdaniem. Naprawdę bardzo, bardzo dobry krem. Myślę, że osoby, które mają ekstremalnie wrażliwą skórę, też będą zadowolone i naprawdę można go nakładać pod oczy, także wielkie brawa. Dalej coś do twarzy, co kupiłam w Stanach, pokazywałam Wam ostatnio w haulu, to jest Dark Angels z Lusha. Uwielbiam ten kosmetyk, jest świetny, używałam go nawet dzisiaj rano. Wygląda tak, to jest taka gęsta pasta, nakładamy to jako maseczkę, peelingujemy jako peeling lub po prostu myjemy jak żelem do mycia twarzy. I na początku ma się wrażenie, że myjemy twarz jakąś taką, no dosłownie ziemią, błotem, czymś takim, ale ja się tak od tego uzależniłam, bo to tak świetnie oczyszcza. I ma zapach rzeczywiście takiego jakiegoś, jakiegoś takiego błotka, ale jest świetne. Jest tutaj glinka, jest tutaj czarny cukier, oczywiście węgiel, no, dlatego jest właśnie taki kolor. Świetny kosmetyk, bardzo wydajny. Słuchajcie, ja, ja to używam codziennie, nawet dwa razy dziennie. Używa się dosłownie kapeczkę. Ja sobie wzięłam chyba to większe opakowanie, bo wiem, że można było też kupić mniejsze. Ja za to zapłaciłam piętnaście dolarów. Także polecam wszystkim, którzy mają dostęp do Lush Cosmetics, żeby sobie ten Dark Angels sprawdzili, szczególnie jeżeli macie skórę tłustą, jeżeli macie skórę mieszaną, jeżeli potrzebujecie peelingowania, oczyszczenia, można ten produkt nakładać na całe ciało, także też na plecy, jeżeli macie jakieś problemy, właśnie wypryski tam. Naprawdę świetny, wielofunkcyjny kosmetyk i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Dwa ulubione podkłady ostatnich czasów to jest Vichy Dermablend w kolorze dwadzieścia pięć. Robiłam Wam jego test. Też link będzie na dole. Świetny kosmetyk, bardzo wydajny, ja go używam od dawna. Mam go dzisiaj też na twarzy, świetnie kryje niedoskonałości. Wprawdzie ja już z tymi niedoskonałościami w większości się uporałam i wyskakują mi tam jakieś pojedyncze tylko zmiany, ale taki, takich, takich grudek się pozbyłam, takich e, większych wyprysków. To jest super, że ta moja skóra jest taka teraz wyrównana i zresztą Wy też zauważacie to po tych wszystkich zabiegach, po kwasach, po dermapenie, naprawdę ta skóra fajnie wygląda. I cieszę się, że doktor Iwona przejęła mnie pod swoje skrzydła i wreszcie doprowadziła moją skórę do porządku. Tak czy siak, Dermablend jest fajny, ja używam go odrobinkę, dosłownie kropelkę na całą twarz, świetnie kryje i fajnie się, fajnie mi się teraz moim zdaniem wtapia w mój kolor skóry tej, Ten letni, ten bardziej opalony. Naprawdę bardzo dobry kolor jest ten dwadzieścia pięć. Powinny, powinny mieć te kosmetyki troszkę szerszą gamę kolorystyczną, bo dostępne są tylko cztery odcienie w Polsce. Za granicą jest ich więcej. No ale jest ok. szesnastogodzinna trwałość nie do końca, nie trzyma się aż tak długo, bo mi ściera się z nosa, troszkę się wyświeca, także trzeba go w ciągu dnia przypudrowywać, ale naprawdę jest dobry i bardzo ładnie kryje. A drugi kosmetyk to, to jest Toleriane Teint, tak wygląda w kompakcie. I to jest też taki korygujący podkład. Ja mam go w kolorze jedenaście Beige Clair Light Beige i ma S P F trzydzieści pięć, co jest bardzo fajne. Tak wygląda. Co jest bardzo fajne, bo, bo po prostu już nie trzeba nakładać, dokładać filtra, można właśnie sobie dołożyć ten podkład. On jest bardzo gęsty, on bardzo mocno kryje i on też się troszeczkę wyświeca po czasie, ale ja go naprawdę lubię, fajnie się sprawdza. Jest troszeczkę dla mnie za różowy, moim zdaniem powinien być troszeczkę bardziej, powinien wpadać bardziej w żółć, ale jest to dobry kosmetyk. Ja Wam w ogóle polecam tego typu kosmetyki, czyli podkłady w kremie z filtrem właśnie na lato. Dzięki temu naprawdę nie opalicie sobie buzi, będziecie tą buzię bardziej chronić. Dołączone są do tego takie gąbeczki, które oczywiście myjemy mydłem i suszymy. Teraz będą dwa ulubione produkty do ust, które używam ostatnio cały czas. To jest Nivea Fruity Shine Peach. Bardzo lubię tą pomadkę. Pięknie pachnie, naprawdę świetne, świetnie nawilża, fajna na lato, fajnie smakuje, także no same plusy, nie wiem co więcej powiedzieć. Polecam Wam tą pomadkę. Bardzo, bardzo fajny zapach, ja ją uwielbiam. A drugi, druga rzecz to jest Manhattan Soft Matte Lip Cream, który ciężko bardzo dostać w drogeriach, ponieważ Manhattan już je powoli chyba wycofuje te, te, te właśnie matowe lip creams. To jest kolor trzydzieści jeden S. Ja mam dzisiaj go na ustach, wy często mnie pytacie, co ja mam na ustach, a najczęściej to są pomadki matowe. I tak wygląda. Na ustach robi się, zamienia się w mat. Taki jak tu. Ja bardzo lubię taki efekt, ładnie to wygląda do opalenizny, moim zdaniem nie jest to efekt nachalny. Jakoś ostatnio odeszłam od tych błyszczących błyszczyków i szminek i właśnie e, idę w stronę tych matów. E, te pomadki dostaniecie na kosmetykach z Ameryki za jakieś w ogóle śmieszne pieniądze. Ja zamówiłam sobie wszystkie kolory chyba, które były, albo większość. Bardzo Wam polecam, naprawdę fajny, fajny kosmetyk. Fajnie pachnie takim budyniem, coś takiego. A jeżeli szukacie czegoś podobnego w drogeriach, to dostaniecie w Essence. Też robiłam kiedyś test na żywo tych mat-, matujących błyszczyków, dosłownie w takim opakowaniu dostaniecie właśnie Essence. I ostatni kosmetyk w tych ulubieńcach to będzie Weekly Top Coat z Vinyluxa. I też Wam pokazywałam gdzieś w kosmetykach z Ameryki. Właśnie chyba z Oleską odpakowywałyśmy paczkę. Naprawdę świetnie mi się ten top coat spra- sprawdza. On dłużej schnie niż Seche Vite, niż, niż Essie Good To Go, ale jest naprawdę świetny, daje ekstra, ekstra błyszczące wykończenie. Dzisiaj go nie mam akurat na paznokciach, właśnie muszę go nałożyć, teraz sobie przypomniałam. Super wykończenie, e, strasznie śmierdzi niestety, ale na, dzięki niemu lakier trzyma, lakier trzyma się świetnie, szczególnie lakiery z Vinyluxa. Nie wszystkie lakiery się świetnie z nim trzymają. Było kilka takich lakierów, które mi odchodziły z nim i też mi to pisałyście.
Ale akurat te z Vinyluxa i z Essie trzymają się świetnie, więc jestem z tego zadowolona. Też był dostępny na kosmetykach z Ameryki, nie wiem, czy jeszcze jest. Cenowo był podobny do, cena była podobna do Essie i do Serzwita, więc można spróbować, szczególnie dla maniaczek paznokci polecam. Piszcie mi na dole, czy znacie jakieś inne dobre top coaty, przyspieszacze wysychania, wys, lakier, przyspieszacze wysychania lakieru, które można dostać jakoś tak bardziej może stacjonarnie. Kochani, to już wszystko. To byli moi ulubieńcy ostatniego miesiąca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli lubicie ulubieńców, dajcie kciuka w górę. Jeżeli używaliście któreś, używałyście któryś z tych kosmetyków, też napiszcie mi na dole. No i to tyle. Do zobaczenia niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!
Stealing glances, can't blink, can't miss. And you can keep everything, just let me taste that kiss.